Dzień dobry, witam Państwa w tę środę, deszczową środę dziewiątego lipca. Ja nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill. Mam przyjemność zaprosić na program, w którym omawiam wykresy i sytuację na wykresach wybranych instrumentów. I tak jak wskazywał tytuł, zaczniemy od miedzi, bo to dziś chyba najbardziej gorący rynek i w większości na rynku surowcowym zostaniemy. Przechodząc więc szybko do, do, do sytuacji na wykresie miedzi, najpierw krótkie, fundamentalne uzasadnienie tych, tych ostatnich mocnych wzrostów. Proszę zwrócić uwagę na, na ten mocny tik. Oczywiście częściowo, częściowo skorygowany już wczoraj i, i co, co dzisiaj przyniosło kolejną taką nieudaną próbę sforsowania wybicia powyżej pięć pięćdziesiąt pięć, ale generalnie przewaga kupujących jest na wykresie widoczna. Ceny miedzi, ceny miedzi notowanej w Stanach Zjednoczonych podbiła wczorajsza wypowiedź, sugestia prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa o tym, że zamierza nałożyć pięćdziesięcioprocentowe cła na miedź sprowadzaną do Stanów Zjednoczonych. To automatycznie wywindowało w górę ceny miedzi notowanej na rynku amerykańskim, a jednocześnie zepchnęło w dół notowania miedzi na notowanej na przykład na giełdzie w Londynie. W efekcie różnica między tymi cenami wzrosła do rekordowego poziomu dwudziestu pięciu procent, a niektórzy analitycy sugerują, prognozują, że w skrajnym przypadku może ona wzrosnąć nawet do sześćdziesięciu, przepraszam, nawet do trzydziestu pięciu procent, przy czym w większości scenariuszy ta różnica będzie rosła przez spadek cen miedzi notowanej, notowanej w Europie, notowanej w Londynie. My natomiast teraz odżegnujemy się od tych fundamentalnych dywagacji, również od dywagacji odnośnie tego, czy faktycznie cła na miedź zostaną wprowadzone, czy też to jest może jakiś straszek, jakiś element negocjacji biznesowych, które, jak donoszą media, prezydent Trump lubi i, i wciela w amerykańską i stosuje w amerykańskiej polityce, polityce handlowej. Skupmy się natomiast tylko na sytuacji technicznej. To, co widzimy na wykresie, to przede wszystkim wybicie, wczorajsze wybicie powyżej szczytu z marca, wybicie dynamiczne, co prawda skontrowane, i ta dzisiejsza nieudana próba kontynuacji wzrostu mogą sugerować, że rynek no, ma pewne opory przed dalszymi, dalszymi wzrostami, że tu może pojawić chęć do realizacji zysków. Niemniej jednak dopóki notowania miedzi nie wrócą, po, po pierwsze nie wrócą po, poniżej najbliższych wsparć, a tym wsparciem, tymi wsparciami jest z jednej strony ta oto różowa linia łącząca szczyty z maja dwa tysiące dwudziestego czwartego i właśnie marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Ta linia tworzy w tej chwili wsparcie w okolicy pięć trzydzieści osiem zero dwa. No i kolejne istotne wsparcie, które jednocześnie było wygenerowanym dziś sygnałem kupna, czyli wybicie powyżej tego marcowego szczytu, szczytu, który wtedy zakończył się taką formacją spadającej gwiazdy z maksem na poziomie pięć trzydzieści dwa sześćdziesiąt siedem, więc dopóki notowania miedzi nie wrócą poniżej tego poziomu, dalej scenariusz wzrostowy pozostaje, pozostaje aktualny. Dla właściwym takim, dla, dla zastosowania takiego filtru, żebyśmy nie wypadli z rynku, widząc tylko powrót poniżej wsparć, należałoby jeszcze dodać trzecie, trzecie wsparcie w postaci połowy tej długiego tego wzrostowego korpusa tej wczorajszej świecy, czyli tak naprawdę dopiero spadek poniżej pięć dziewiętnaście, gdzieś dwadzieścia sześć będzie takim sygnałem sprzedaży, sygnałem, że to wybicie, ten impuls do góry okazał się pułapką i tutaj żadnych wzrostów cen nie będzie. Przy czym to też jeszcze nie gwarantuje spadków, bo może się okazać, że te ruchy w ostatnich miesiącach na, na miedzi, one generalnie odbywają się w ramach takiego oto wzrostowego kanału, który możemy sobie narysować. Stąd też zarówno ten wczorajszy ograniczony pik, jak i dzisiejsza nieudana, nie do końca udana próba wzrostu, może, można ją interpretować jako właśnie ruch, i, i, ruch do góry i odbicie się od górnego ograniczenia widocznego tutaj kanału wzrostowego. Stąd powrót poniżej, poniżej wspomnianych wsparć. Owszem, byłby sygnałem sprzedaży, ale byłby sygnałem krótkoterminowym, bowiem jedynie oznaczałby, zapowiadałby ruch w rejon dolnego ograniczenia kanału. W tej chwili to, to ograniczenie znajduje się gdzieś w okolicy cztery dziewiętnaście sześćdziesiąt dziewięć, natomiast zakładając pewne przesunięcie w czasie, powiedzmy, że powrót nastąpi w połowie, w, w, na, na początku, na, na końcu czy na przełomie lipca i sierpnia, no to wtedy już mamy wsparcie w okolicy pięć osiemnaście osiemdziesiąt pięć. Także widzimy, że Tutaj w każdym z tych scenariuszy perspektywa dalszych wzrostu cen miedzi pozostaje bardziej prawdopodobna i nawet zanegowanie tych sygnałów niekoniecznie jeszcze musi, zanegowanie tych wczorajszych sygnałów kupna nie musi oznaczać jakiejś zmiany sytuacji, zmiany nastrojów o sto osiemdziesiąt stopni, nie musi zapowiadać głębszych spadków, bo spadki mogą być, ale w ramach powrotu właśnie do tego, do tego kanału wzrostowego. Tanieją, tanieje nam natomiast kawa i to tanieje dość mocno. Proszę zwrócić uwagę, że ostatnie dwa miesiące, ponad dwa miesiące to są systematyczne i spore, spore spadki. Po tym jak jeszcze tutaj w tym, w tym momencie to była sama końcówka, sama końcówka kwietnia, kawa próbowała kolejny raz podchodzić, podchodzić pod szczyty. Tutaj ten atak na szczyt z lutego nie udał się, przez co ten impuls spadkowy, który miał miejsce wcześniej, na początku, na początku roku, już nie jest korektą w trendzie wzrostowym, ale jest, pierwszym, jest pierwszą falą w ramach nowego trendu, trendu spadkowego. Na tę chwilę spadki cen kawy zniosły sześćdziesiąt jeden i osiem wszystkich wcześniejszych wzrostów, co może sugerować, że w tym momencie zacznie nam się pojawiać jakiś popyt chętny do wygenerowania korekty. No i taka korekta faktycznie na tym rynku by się przydała, faktycznie, faktycznie może mieć miejsce. Jej potencjalny zasięg mógłby równać się temu odbiciu, które miało miejsce no, troszeczkę ponad miesiąc wcześniej, kiedy kawa zawróciła no, gdzieś tam z okolic trzysta trzydzieści osiem osiemdziesiąt i w pewnym momencie nawet rosła w rejon trzystu siedemdziesięciu siedmiu, prawie trzystu siedemdziesięciu, siedemdziesięciu ośmiu. Na, na wykresie takie, taka korekta wzrostowa, takie odbicie od zniesienia fibo sześćdziesiąt jeden i osiem byłoby niczym innym jak tylko ruchem powrotnym do przełamanej tej linii trendu, tej linii trendu wzrostowego. Więc w tym układzie należałoby przyjąć, ja też zakładam jakieś przesunięcie w czasie, że powiedzmy okolice trzysta dwanaście to są te poziomy, gdzie ponownie powinna odzywać się zwiększona podaż i są to poziomy, które no, trudno będzie stronie popytowej przełamać. Gdyby to się udało, no to owszem, sytuacja nam się troszeczkę zmienia. Korekta, bo to jeszcze byłaby korekta w trendzie, w trendzie spadkowym, korekta nam się rozszerza. Dopiero powrót poniżej, powyżej, <laughs> Po, powyżej tego dołka z kwietnia, dokładnie poziom trzysta dwadzieścia dziewięć piętnaście, mógłby troszeczkę zmienić nam układ sił na, na wykresie i wtedy dalsze spadki cen kawy nie byłyby już takie realne. Można by się wtedy zastanawiać, czy w tym momencie, czyli dokładnie dwa dni wcześniej, siódmego lipca, nie wyznaczył nam się, nie, nie został wyrysowany nie tylko krótkoterminowy, ale nawet średnioterminowy dołek lub kto wie, może nawet dołek długoterminowy. Owszem, wtedy szanse na powrót do trendu wzrostowego jeszcze nie będą duże, ale niewątpliwie szanse na zatrzymanie spadków będą ogromne, takie definitywne zatrzymanie, zatrzymanie spadku. Z rynku kawy przejdźmy do ulubionego w ostatnich miesiącach, a nawet kwartałach i latach rynku złota. Tu zaczyna się ciekawie dziać. Proszę zwrócić uwagę, że od dwóch tygodni notowania złota walczą z pięćdziesięciodniową średnią, średnią, która dość dobrze wcześniej radziła sobie jako wsparcie. Oczywiście w każdej korekcie ta średnia sprawdza się mniej, natomiast już w połączeniu z innymi sygnałami może stanowić taki ważny, ważny sygnał, akurat tutaj podażowy, no bo wykres spadł poniżej, poniżej średniej. Te inne sygnały to aktualny atak na linię trendu wzrostowego, przy czym też należy dość ostrożnie podejść do tej linii, bo równie dobrze tę linię można byłoby narysować w ten sposób, poprowadzić w ten sposób, no i wybicie poniżej nastąpiło już wcześniej. Natomiast z takiej analitycznej ostrożności przyjmijmy, że przebieg tej linii ma miejsce w tej chwili, więc tutaj trwa walka o taki definitywny spadek poniżej tej przyspieszonej linii trendu wzrostowego. Wcześniej mieliśmy, mieliśmy trzecie już cofnięcie poniżej trzech i pół tysiąca dolarów za uncję, dokładnie w połowie, w połowie miesiąca. Mieliśmy też wcześniej wygenerowane sygnały sprzedaży na wskaźnikach, więc składając to razem, wydaje się, że rynek złota w tej chwili będzie próbował wrócić gdzieś w rejon dołków, dołków, może dołków bardziej niż minimów z maja, czyli bardziej w okolice trzy tysiące sto siedemdziesiąt niż tego majowego minimum na, na poziomie trzy tysiące, w okolicach trzech tysięcy stu dwudziestu dolarów i dopiero tutaj może się pojawić popyt. Natomiast to, co na wykresie złota wygląda według mnie w tej chwili najciekawiej, no to sytuacja na wykresie, na wykresie miesięcznym. Ja spróbuję jeszcze raz tutaj potwierdzić, bo okazuje się, że w tym miesiącu może rozstrzygnąć się to, czy złoto wejdzie w średnio, a w zasadzie długoterminową korektę, korektę całego tego mocnego, potężnego impulsu wzrostowego, który miał miejsce między listopadem dwa tysiące dwudziestego drugiego a, a kwietniem bieżącego roku, impulsem, który doprowadził do zwyżki cen z okolic tysiąc sześćset dziesięć dolarów za uncję do, do dotknięcia poziomu trzech i pół tysiąca dolarów. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj na wykresie miesięcznym mamy trzy świece z długimi górnymi cieniami. Świece, które mogą sugerować, że tu już znajduje się znaczący nawis podażowy, że tu już inwestorzy realizują zysk, zyski i że tutaj może pojawić się większa presja spadkowa. Oczywiście tutaj cały czas, nawet na tym wykresie miesięcznym, widzimy dużą dominację kupujących, dużą dominację popytu, stąd raczej nie nastawiałbym się na jakąś bardzo długą korektę, raczej nastawiałbym się może na odwzorowanie tej, tej korekty, która na dużo niższym poziomie miała miejsce, miała miejsce trzy lata temu, czyli coś w rodzaju trendu bocznego, trendu bocznego, w którym maksymalnie strefa dwa tysiące dziewięćset, trzy tysiące dolarów za uncję jest tą strefą popytową, która przez kupujących będzie, będzie broniona. Także obserwujmy sytuację na rynku złota. Póki co wydaje się, że zmierzamy w kierunku dołków sprzed dwóch miesięcy i tam już powinien pojawić się popyt. Jeżeli się nie pojawi i te poziomy padną, no to później automatycznie otwiera nam się droga właśnie gdzieś w rejon dwa tysiące dziewięćset, trzy tysiące, raczej nie niżej. Bo proszę zwrócić uwagę, tutaj ta przewaga kupujących na wykresie, ta dominacja trendu wzrostowego jest bardzo, bardzo wyraźna. Dzieje się też sporo i, i w zasadzie jesteśmy w takim ciekawym miejscu, jeżeli chodzi o rynek srebra. Też widzimy atak na, czy, czy walkę na poziomie dolnego ograniczenia, w tym konkretnym przypadku raz, raz, dwa, trzy miesięcznego kanału, kanału wzrostowego. Zostało to poprzedzone nieudanym atakiem na szczyt. To jeszcze nie generuje bardzo mocnych sygnałów sprzedaży, pomimo że takie sygnały pojawiły się na, pojawiły się na wskaźnikach, więc póki co musimy przyjąć, że to nie będzie dynamiczna korekta, tylko będzie ruch w ramach tej obserwowanej tutaj konsolidacji, konsolidacji, którą od dołu gdzieś zamyka, zamyka poziom, zamykają poziomy między trzydzieści pięć czterdzieści pięć i ten, ten dolny cień czerwcowej świeczki, czyli trzydzieści pięć dwadzieścia dwadzieścia pięć. Więc taki scenariusz zakładający konsolidację, a teraz ruch w kierunku jej dolnego ograniczenia jest według mnie najbardziej prawdopodobny i dopiero przełamanie tej strefy, o której Państwu przed chwilą mówiłem, byłoby mocniejszym podażowym, podażowym sygnałem i, i mogłoby doprowadzić do ataku na tę oto grupę wsparć, czyli z jednej strony maksimum z marca, z drugiej strony pięćdziesięcio, pięćdziesięciodniowa średnia, która w tej chwili tworzy wsparcie na trzydzieści cztery siedemdziesiąt, ale za te kilka tygodni będzie wyżej, może nawet powyżej tego oto szczytu. Rynek platyny też zatrzymanie, zatrzymanie wzrostów, zatrzymanie, które już na wykresie, już na wykresie i na wskaźnikach generuje podażowe sygnały. Na wykresie te dwie, dwie formacje, dwie podażowe formacje wyglądają dość złowieszczo, więc tutaj to jeszcze nie przekłada się na spadki, ale jest duże ryzyko tego, że korekta faktycznie nam się zmaterializuje, przy czym przestrzeń do korekty jest dość niewielka. Zresztą podobnie jak to miało miejsce, jak to na, na tę chwilę wygląda, czy to na rynku złota, czy też na omawianym wcześniej rynku, rynku srebra. Na tę chwilę jedyne, na co może liczyć strona kupująca, to właśnie poziomy, atak na poziomy między zniesienie FIBO pierwsze dwadzieścia trzy i sześć, a tę, tą oto linią trendu wzrostowego. W tej chwili linia ta tworzy wsparcie w okolicach tysiąc dwieście sześćdziesiąt, no prawie tysiąc dwieście, no troszeczkę nawet poniżej tysiąc dwieście powiedzmy pięćdziesiąt siedem, natomiast za jakiś czas będzie, będzie wyżej. Chociaż nawet gdyby doszło do przełamania i tej strefy wsparcia, to tutaj niezmiennie ważną i, i bardzo mocną strefą wsparcia jest ta oto luka hossy z dziesiątego, z dziesiątego czerwca, więc w najgorszym scenariuszu dla rynku platyny zakładam, że dopiero, że tam zobaczymy, że tam będzie miało miejsce cofnięcie, natomiast no nie jest to ten scenariusz preferowany, bardziej prawdopodobne jest cofnięcie właśnie w ten rejon, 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 rejon wsparcia. I na koniec, bo czas też nas powoli goni, zerknijmy sobie na rynek akcji, a konkretnie na polski rynek akcji. Tutaj owszem mamy taką wakacyjną flautę, ale ten początek lipca wygląda całkiem przyzwoicie.
W początek lipca przyniósł nam potwierdzenie wcześniej wygenerowanych sygnałów, zwłaszcza tej takiej wielokrotnej obrony wsparcia w rejonie dwa tysiące siedemset punktów, co może nam zapowiadać atak na opory. Akurat ten lokalny szczycik, to lokalny maksimum z dwudziestego dziewiątego maja, czyli dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt przecinek dziewięć punkta, nie zdołało powstrzymać kupujących. Wykres się zah-, wzrosty zostały zahamowane. Tutaj chęć do zakupów troszeczkę wyparowała, natomiast nie ma takiego zdecydowanego odbicia od tego oporu, co może sugerować, że trzeba się liczyć i nastawić na atak na, na majowy szczyt, czyli okolice dwa tysiące dziewięćset, dwa tysiące dziewięćset dziesięć przecinek cztery, cztery dziesiąte punkta i dopiero tam się rozstrzygnie, czy dalej jesteśmy w trendzie bocznym i, i w kolejnych tygodniach WIG dwadzieścia, to konkretnie kontrakt na ten, na ten indeks będzie spadał, będzie się ponownie cofał w okolice dwa tysiące siedemset, czy też może opór zostanie przełamany, co otworzyłoby nam drogę, no wtedy to już spokojnie w okolice takiego psychologicznego oporu na poziomie trzech tysięcy, trzech tysięcy punktów. Więc krótkoterminowo jeszcze przestrzeń do wzrostów na naszej giełdzie jest. Nie jest ona duża. Żeby była duża, konieczne jest wybicie powyżej majowego, majowego szczytu. Natomiast ten scenariusz na najbliższy czas, no to jest atak właśnie na poziomy powyżej dwa tysiące dziewięćset i takiego scenariusza właśnie tutaj oczekuję. No i to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowałem. Tutaj zachęcam i, i, i proponuję mocno śledzić przede wszystkim rynek surowcowy. On w tej chwili wydaje się taki najbardziej rozgrzany, nie tylko miedź, ale ciekawie prezentuje się sytuacja na wszystkich prezentowanych dziś wykresach, w tym na, na, na platynie, chociaż chyba na, najwięcej emocji jednak budzi, budzi złoto i te trzy miesięczne świece z górnymi cieniami, które mogą zapowiadać spadki. Czy spadki będą? No okaże się już za trzy tygodnie, tak, pod, pod koniec miesiąca. Potwierdzenie podażowego znaczenia i, podażo, i, podażo, i problemów ze wzrostem cen złota przez spadkową świecę w tym miesiącu, taką wyraźnie spadkową świecę w tym miesiącu otwierałoby nam przestrzeń do zejścia, cofnięcia rynku w rejon dwa tysiące dziewięćset do trzy tysiące dolarów za uncję. Raczej nie niżej, no bo tam już są znaczące wsparcia.
I cały czas też trend wzrostowy na rynku złota jest trendem dominującym. Wydaje się też, że samo zejście poniżej tej psychologicznej bariery trzech tysięcy dolarów za uncję zachęciłoby do, zachęciłoby do ponownego kupna złota. Docelowo trend wzrostowy na rynku złota trwa, więc powrót w przyszłości w rejon trzech i pół tysiąca dolarów za uncję, a później pewnie wyżej w rejon czterech tysięcy dolarów. To jest kwestia, kwestia czasu. Natomiast krótkoterminowo jest spory znak zapytania, jest pytanie o, o korektę i tak naprawdę taka korekta, taka spadkowa korekta na rynku złota byłaby czymś zdrowym dla trendu, dla tego długoterminowego trendu wzrostowego. Dzisiaj z Państwem żegnam, dziękuję za uwagę i tradycyjnie zapraszam po dłuższej mojej nieobecności w poniedziałek na program, w którym omawiam główne wydarzenia przyszłego tygodnia. Tutaj mogę zdradzić, że w przyszłym tygodniu startuje sezon publikacji wyników na Wall Street, więc z pewnością o tych wynikach będziemy sobie w najbliższy poniedziałek mówić. Dziękuję za uwagę i do widzenia, do usłyszenia.